Dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Hollow Knighta. Witam was w kryształowym szczycie. O kurcze, patrz tu, co tu się dzieje. Pa, to się, to się rotuje, rotuje się platforma. No, odkrywamy nową miejscówę. Dopiero ostatnio żeśmy do niej do, do, doszli. Przy okazji też zginęliśmy. O, tych kurde górników też po głowach nie mogę walić. Ciekawe. I z jednego górnika aż dziesięć tych wypada. Aha, to już koledzy mocniejsi widzicie. Ehm, dobra, pierwsze co, musimy wrócić po nasze dusze. I pierwsze co, musimy dzisiaj zrobić tą e, jeden, ten taki moment z tymi kurde kolcza, kolcami. On jest naprawdę w miarę ciężki. Do końca nie wiem, jak się skacze z tych platform. E, mogę na przykład tak skoczyć, ale to, to chyba nie siądzie. No, zaraz wam pokażę, o co chodzi, ale jeżeli oglądacie poprzedni odcinek, no to wiecie, o co mi chodzi. Natomiast no nie jest to takie proste po prostu tam do wykalkulowania wszystko. O właśnie, i tutaj jest e, ten moment. A gdzie jest mój duszek? Jeszcze takie pytanko. Czy ten duszek będzie tutaj? Gdzie jest mój duszek? O kurwa, patrzcie na duszka. Dobra, to pozdro, zajebiście się duszek ułożył. To pozdro sześćset. Mhm. Nie, byłem tak blisko! Co jest? Dobra, on ten duszek musi sam do mnie przyjść, bo... O, idzie, idzie. Co? Aha. Nie, to super pozycja tego duszka. To ja chyba w takim razie cofnę się do Dirtmouth i skorzystam z tej opcji, o której mi mówiliście, że, że jestem w stanie coś zrobić rzeczywiście w tej komnacie. E, na prawo w Dirtmouth, co żem kiedyś odblokował Simple Keyem. Nie wiem, na czym to polega, ale obstawiam, że może ten duszek jakoś do mnie przypłynie, czy coś, czy odzyskam przynajmniej część tego, nie wiem. Nie wiem, ale po prostu też chcę to sprawdzić trochę, nie? Także no muszę chyba wrócić po prostu tam ręcznie, tak z tak zwanego kurcze buta. Dajcie mi moment. Wracam do Dirtmouth, bo, bo ten duszek jest szczerze nie do podniesienia moim zdaniem. Przynajmniej na moje umiejętności aktualne jest nie do podniesienia. A jak wygląda jeszcze wejście do jaskini tędy w tym momencie? Czy ja jestem w stanie to jakoś ogarnąć? Czy nadal wszystko tam będzie poblokowane? No bo tutaj żebym kiedyś próbował wejść, nie? Ale to było niestety na tamten moment poblokowane wszystko. O, witaj ponownie, no ale się tu kręcisz? Może chciałbyś do mnie dołączyć? Tu na dole w tych skałach jest mnóstwo bogactwa dla tych, którzy włożą w to co choć trochę wysiłku. Te kryształy są sporo warte, ale mam przecież, że trochę głębiej ukryte jest coś dużo cenniejsze. Niemal czuję ten zapach. Możesz śmiało do mnie dołączyć, wystarczy tego wszystkiego dla nas obojga. A jeśli nie lubisz kopać, możesz po prostu usiąść i śpiewać razem ze mną. Ha, ha, ha. Pochowaj rysy... <laughs> Nie, nie, nie będziemy śpiewać, nie będziemy razem śpiewać. Nie mam czasu na takie głupoty, hopie. Okej. Tutaj można się uleczyć, dobra. Skorzystamy, wiadomo, że tak. Tutaj nic a nic. A tutaj? No i widzicie? Nie mogę tu nic zrobić. Nie rozumiem tego.
Nie wiem, co tu się dzieje. O! Nie, no nic tu nie mogę rozkminić. To jest jakiś skrót na późniejszy etap gry pewnie. No, chyba tak. Dobra. Olejmy to na razie. No i dzień dobry. Zobaczmy, co to jest za mechanika. O Jezus Maria. Zobaczmy, co to jest za mechanika z tymi żalami wszystkimi, tak? To było coś takiego, że zawsze jak do niej przychodziłem, to miałem niewystarczającą ilość żali na sobie, swoich żali. No teraz jestem w chuj, kurwa, po prostu pożalony czy coś. Spróbujmy. O co tu chodzi?
Really?
Dzień dobry. Witaj ponownie, jak ci się wierzę, przyszedł do mnie z powodu swoich żalów.
Uboya.
Pozwól, że, pozwól, że zajrzę w głąb ciebie. Tak, dostrzegam żale, które pozostawiły sobą ciemna plama, niemal całkowicie ukryta za blaskiem lśniących kryształów wokół, wokół niej. Moim zadaniem jest sprowadzenie twoich żalów z powrotem do ciebie, abyś mógł się z nimi rozprawić. Chcesz tego, prawda? Problem w tym, że jestem bardzo głodny. Może zechciałbyś się podzielić ze mną odrobinką twojego jedzenia. Po tak długim śnie jak mój można nabrać niezłego apetytu. Przekazać Lili zjełczałe jajo. Ej, ja nie wiem. Bo ja mam tylko jedno jajo. Dobra, chuj, testujemy.
Oh, darling.
Mmm, będę ogromnie rozkosztował się tym smakołykiem, a teraz, tak jak obiecałem, odprawmy rytuał. Obawiam się, że to nie było zbyt warte po prostu, bo tam nie było tak dużo tych jeżynek, żeby to miało ręce i nogi. No ale okej, jak już, jak już to zrobiłem, to zrobiłem. No dwieście dziesięć jeżynek, raczej mało worth it deal.
Uboya.
Ach, wygląda na to, że rozliczyłeś się swoimi żalami w iście nowatorski i, że tak ośmielę się powiedzieć, brutalny sposób. Cóż to była za przyjemność to oglądać, a teraz żegnaj, będę o tobie myśleć w czasie konsumowania mojego posiłku. Okej. Powiedzmy. Powiedzmy. Dobrze, to jak już odzyskałem trochę tych jeżynek, to kupię sobie dodatkowe znaczniki. Wyzeruję kolejny sklep w Dirtmouth. To byłby tutaj sklepik. Skorzystajmy sobie z usług pani tutaj żony naszego kartografa.
Ah, Bapanada.
Błyszczący marker, proszę bardzo. No i dobra, i lecimy dalej. Cały czas mnie korci po prostu sprawa tych kolców, no muszę to zrobić i co ciekawe, pewnie by mi się udało to zrobić, gdyby akurat nie w tym odcinku, na początku odcinku, kurczę blade, ten mój tam duszek nie był, bo ten duszek mnie w ostatnim momencie zabił. Znaczy zabił, wystarczy, że mnie po prostu dotknął i ja już się przewróciłem na te kolce, nie? Próbuję zrobić sobie te kolce. Bardzo możliwe, że tam generalnie nic z tego nie wyjdzie. Znaczy nic z tego nie wyjdzie, że nic jakby dzięki temu nie uzyskam, no ale moja ciekawość po prostu nie pozwala mi tego opuścić. Nie, i znów poszedłem w zły rejon, ale dobra, no to dodatkowe jeżynki, nie? Nie będę narzekał na czterdzieści pięć jeżynek za free. Cały czas po prostu tutaj na maksa w prawo idę, myśląc, że tutaj od razu jest ta jaskinia, no ale nie jest, niestety nie jest. I nie dość, że nie jest tam, to też nie jest tu. Muszę iść jeszcze i indziej. Ciemnościami, lochami, muszę się wić.
Teraz nie popełnię tego błędu i skorzystam od razu tam z ławki. Jakbym miał tego duszka tam gdzieś zostawić ponownie. Nie tutaj do góry. Yes. Yes sir, let's go. Najgorsze, że tu jest tyle jeszcze odnóg, gdzie chciałem pójść. No ale ja po prostu muszę zrobić te kolce. Muszę zrobić i tyle. Mam przynajmniej też full H P, więc naprawdę ja będę miał z dziesięć prób tam już, nie? Dobra, uleczmy się. No i pięknie. I mamy dosłownie, kurczę bele, dziesięć żyć. Mamy dziesięć możliwości. Muszę po prostu wystarczająco wcześniej. Ach, tutaj od razu, tutaj od razu. Ten drugi skok od razu. Kurde, nie złapałem się. Ach, nie! To jest ciężkie! To wygląda na proste. Nie, czekaj, zajdź. Kurde! Jach, co ty gadasz? Ten drugi skok musi być w ogóle nie dość, że od razu, to jeszcze krótszy. Jest! Aha. Nie, szczerze to jest kurwa nie do zrobienia w ogóle. Nie, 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 to jest nie do zrobienia. Zobaczcie, tam się dalej odpierdala. Na to musi być jakiś niezły patent, nie? Pierdolę to w dupę. Kiedy indziej, może mi wy mi coś poradzicie, albo potrzebuję jakiegoś innego spela jeszcze dodatkowo, nie wiem, olewam to na razie. No tutaj wiem, że to będzie się obracać, więc trzeba to robić w miarę możliwości szybko. O kurde. Nice. O! Się nastresowałem, dobra, już jest okej. Ci przeciwnicy generalnie są ultra prości, więc yy, już jest okej. Musiałem po prostu się wyleczyć z tego, co to, żem, żem na tych kolcach potracił. Nieszczęsnych. Oho, nowy przeciwnik. Tego właśnie chyba muszę od góry uderzać. Okej. O nie, i to mnie bije. Dobra, u góry jest widzę robaczek, zamknięty. Klasik. Oho. Dziękuję, dobranoc. Gdzie jakiś tutaj bosik będzie, co? A będzie. A dobrze wiemy, że będzie. Aha. Okej. No bez tej latarni to by była taka kicha. A! Nie!
Dobra, jeszcze raz, jeden hicik. Cudownie. Jestem, idę cały czas gdzieś dalej. Zaraz wejdę w jakiejś nowej miejscówie, coś czuję. O kurde. To ja tam nie, nie, tam nie przejdę. No braknie mi zasięgu. A tutaj jest śmierć? <gasps> Nowa, ma nowa lokacja jakaś, ty. Nie, nie posiadam mapy tej lokacji. <laughs> Co się dzieje? Przeklęci ci, którzy zwracają się przeciwko królowi. Królowi? No tak, przecież tutaj jest stacja królowej. Tu będzie coś związanego z królem? Okej. Teraz to mnie się zaciekawiło, kurwa, ja miałem tutaj zwiedzać kopalnię kryształową, a tutaj się jakieś dziwne rzeczy dzieją. Ty, to są maski tak samo jak w tej świątyni czarnego jaja. Co jest? Co jest? Aby chronić naczynie, us uśpieni, pogrążeni są we śnie. Nauczycielka Monomon. W jej archiwach otoczonych oparami i mgłą. Strażnik Laurien w swojej wieży czuwający nad miastem. Bestia Herach w swojej kryjówce, wśród głębokich ciemności rozciągających się za królestwem. To trochę brzmi jak po prostu trzech głównych bossów tej gry, nie? Dzięki ich poświęceniu Hollowness trwa na wieki. Lokalizacje uśpionych dodane do mapy. Ej, dosłownie to będą trzech głównych bossów? Co ty gadasz? No tak to wygląda. Jeszcze dali ich lokalizację na mapie, bro. Co zmusiło go do wywołania? Tam było jeszcze tekst, że idź dalej, mały człowieczku, czy coś w tym stylu. Do, do wyłonienia się z ciemności. Co zmusiło go do powrotu do tego świętego królestwa? Wołanie za pieczęci? Wołanie naczynia? Czy tego zniewolonego światła? Czy pieczęcie zostaną złamane? Nie mogą zostać złamane. Lecz naczynie słabnie, ta plaga rozprzestrzenia się na nowo. Muszą zostać złamane, jednak nasze pieczęcie nadal trwają. Trzymają. Nasza służba trwa. Musi zostać przegnany. Nasza służba trwa, trwa. Musi zostać wypełniona. Ty, będę jakiś kurwa teraz big boss, nie? Nowa umiejętność. Znikaj, mały cieniu. Znikaj, pozwól nam, nam spoczywać w pokoju. Ale to musi być jakiś pojebany lore tej gry, nie? <laughs> Nic nie rozumiem. Nic nie rozumiem generalnie, ale buja. <laughs> Bro. Ja mogę grać? Halo. Nic nie czaję, ale buja. Nie wiem, gdzie mam pójść, no przed siebie idę, whatever. W lewo mam iść?
Oho! No jakby... Tak ma wyglądać? Co jest? Aha. <laughs> Okej. Dzięki za info, stary. A tu? Jakiś sekrecik na dole? <laughs> Już zryta bania po prostu. Jakiś sekrecik na dole, tymczasem dół. O, a tu? Oj, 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 no kurwa, połasiłem się na sekrecik, nie? Przynajmniej dusz nie, tra nie tracę. Liczę na jakiś nowy, nowy rodzaj movementu. Na nic bardziej nie liczę w tej grze, jak jakieś rodzaje movementu. Oho. Dawaj kurwa energię.
Moku.
Cóż za okrutny los ci zgotowano. Wtrącić cię w tę przestrzeń pomiędzy ciałem a duszą. Pogodzisz się z ich wyrokiem i zatracisz się w nicości? Czy może podejmiesz walkę i ostrzem utorujesz sobie drogę do upuszczenia tego ponurego, zapomnianego przez wszystkich snu? Fragment maski czy naczynka? O, jakby broń mi ulepszyło ty trochę. Może będę mógł tych kryształ... Otrzymałeś ostrze snów. Przytrzymaj Y, aby uderzać cios za ciosem? Uderzać i ciąć ostrzem. Przetnij zasłonę pomiędzy jawą a snem. Ty, ty, ty! To kurwa jest na milion procent, że będę mógł te ciemne bariery takie prze, prze, przecinać. To jest to chyba, co? No tak to wygląda, no. Ten opis dosłownie na to wskazuje. Dostałem nową broń. What the fuck, kurwa. Jakie to było losowe. Kim ty jesteś? Chłopie. Wieszczka. Ach, powróciłaś. Powróciłeś. Witaj z powrotem w świecie żywych. Te postacie ci uśpieni dosięgli cię z resztką swojej mocy, która im pozostała i sprowadzili cię do tego ukrytego miejsca. Ale ten talizman, który otrzymałeś, ostrze snu, potrafi przecinać zasłonę oddzielającą świat fizyczny od naszych snów. Nawet sami uśpieni nie są w stanie ukryć się przed taką bronią. Jednakże przyznać muszę, że to święte ostrze z upływem lat stępiło się. Być może wspólnie uda nam się odtworzyć jego pierwotną moc. W tym celu musisz dostarczyć mi esencję. Esencję? Cenne fragmenty światła, z którego stworzone są sny. Zbieraj je gdziekolwiek uda ci się je znaleźć i przynieś je do mnie. Gdy będziemy mieli wystarczającą ich ilość, będziemy mogli uczynić, czynić cuda. Ruszaj w świat, wojowniku, odzyskaj esencje, które zostały w nim porzucone. Zbierz sto esencji i wróć do mnie. Nauczę cię wtedy więcej. A gdzie ty kurwa jesteś? Gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem? Gdzie jest moja postać?
Tutaj, what the fuck? Okej, zobaczcie, zobaczcie. Tutaj jest y, jeden boss. Tak sobie mówię, że to jest boss. Tu jest kolejny boss. A ostatni gdzieś na dole? Tu jest ostatni boss. No to są bossowie raczej. No jak miałbym teraz strzelać, to są bossowie. A tutaj jest jeszcze ta świątynia czarnego jaja. No dobra, no muszę uzbierać, kurczę bele, jak to się nazywało dokładnie? Esencji. Za pomocą ostrza. Czekaj, co? Ona powiedziała jakieś rośliny. Nie, jesteś jeszcze wprawiony w sztuce snów. Zbierz tu esencję za pomocą ostrza snów i odwiedź mnie ponownie, a ja podzielę się z tą wiedzą, którą posiadam. Esencję znaleźć można wszędzie tam, gdzie zakorzenione są sny. Widziałeś je? Te szepczące rośliny rosnące w różnych częściach tego starego królestwa. Zdaje mi się, że jedna z nich jest na zewnątrz, niedaleko stąd. Może uderz w nią swoim ostrzem snów i zobacz, co się stanie. Czy to będą te ciernie? Okej, no mam te ostrze snów, nie? Aż kurwa mnie ciarki przeszły, nie? Serio. Mogę w N P C-ów tak napierdalać. Mogę tak w N P C-ów napierdalać. Let's go! Co tu się dzieje w tej grze zasranej? Kocham ją. To jest to? O nie, to jest to! No to rzeczywiście ja ich widziałem. Widziałem te rośliny. No wtedy, na tamten moment nie wiedziałem, co się dzieje, co to jest. I co to jest? I to są właśnie te... Nie pamiętam, jak się nazywa ta, ta waluta. Ale wiecie, o co mi chodzi. Czy to znika, czy mogę to zbierać cały czas? Mogę to zbierać chyba cały czas. Przecież jest taki dźwięk, jakby zaraz miało się to usunąć. dwadzieścia? dwadzieścia. Okej. A jak mam niby to otworzyć, co? No zobaczcie, co tu się dzieje. No o co chodzi z tym? Już któryś raz coś takiego widzę, że wchodzę, jest coś się dzieje i nie mogę z tym nic zrobić, no. Ostrzem snów bym to przywalił, ale też się nic nie dzieje. Hmm. Dobra. Czyli muszę uzbierać sto tej waluty i wrócić do pani typiareczki. Okej.
A może tak kurde pociskiem w to uderzyć? Nie. Nie, nic się nie dzieje niestety. Dobra, wyjdźmy, że stąd. Wyjdźmy, że stąd. Okej, to jest to. Zbadaj. Jeszcze raz. Aby chronić naczynie uśpieni pogrążeni są we śnie. Dobra, to już żeśmy czytali. To już żeśmy czytali. Ale zajawa ta gra, ja pierdolę. Okej, to było wtedy szedłem... Uuu, to jest sen, co? Ani kroku dalej, przeklęci ci, którzy próbują opuścić to królestwo. Lepiej jest spoczywać tutaj, aż po kres czasu. Ksero. Nadzieja i wolność. Myślałem, że mogę zdobyć te rzeczy za sprawą jedynie swojej siły. W swoich snach walczyłem z tą plagą przy pomocy moich ostrzy, aż w końcu zwróciłem je przeciwko królowi. Gdy przebudziłem w tym, się w tym świecie, świętym miejscu, przepraszam, zacząłem przepojmować. Ci, którzy żywią nadzieję, są z góry zgubieni. Czy ty nadal żywisz nadzieję, wędrowcze? Uciekniesz? Czy zdobędziesz, czy dobędziesz broni i zgubisz nas obu? Stawić czoła snowi... Snowi wojownika? What the fuck? Synowi wojownika chyba miało być, coś się z tłumaczeniem pojebało. Sorry w ogóle, że tak kurwa mi się plącze język, ale po siedmiu godzinach streama dzisiaj czuję, że nie może być inaczej. No mam przeorane, mam przeoraną kurwa mordę mam, nie? Jakbym kurwa loda robił dziesięciu facetom naraz, co? Nieważne. To jest boss? Kurwa, to jest boss. Okej, bo ja nie byłem na to przygotowany. Nie, ja nie byłem na to przygotowany, halo! Okej. Nie wiem, jak to, ta walka tak ma wyglądać, to nie jest ona zbyt trudna, ale okej. Może tym muszę mu świętym ostrzem przyjebać czy coś, ale... Właśnie o to chodzi, że ja mogę to robić tylko z pozycji na ziemi. Więc z tym jest leciutki problem. Dobra, uleczmy się. Nie wiem, czy te ostrze na powrocie też może mnie uderzyć. Chyba. Jak miałbym stawiać, to pewnie tak. Oj. Oj. No to jakiś taki mini bossik. O, jakiś nowy atak chyba. Aha, teraz ma więcej ostrzy. Szybciej uderza po prostu. Oj.
Mam mega duże okienka na leczenie. Więc nie obstawiałbym problemów. No ale nadal full focus, nie? To nie jest też taki hop siup. W ogóle te jego strzały mnie nie dosięgają, jak ja kurde się leczę. To jest dziwne. I porobiony. Za pierwszym razem. Bardzo prosty. Bardzo, bardzo prosty. Kto ma czelność do mnie dzwonić o dwudziestej trzeciej, ty? Nie wiem, co się odpierdala, ty. Godzina dwudziesta trzecia. Pani, pani do mnie dzwoni, czy się dodzwonia do sklepu internetowego. Bo prowadzę też sklep internetowy, jakby, jak w sumie nie macie prawa wiedzieć. No to prowadzę sklep. O dwudziestej trzeciej skurwysyny dzwonią. <laughs> O co chodzi, ty? Sobota, kurwa, dwudziesta trzecia. Ja pierdolę. Ach, teraz rozumiem. Ci, którzy zwracają się przeciwko królowi, są zgubieni już w momencie podniesienia na niego ręki. Nie nazywaj mnie zdrajcą, nazywaj mnie po prostu głupcem. Wiem, że ty nie uciekniesz, gdziekolwiek się udasz. Będę cię obserwował. Ty! Mam! Mam stówę! Mam sto dwadzieścia nawet! What the fuck? Dobra, no to wracam tam od razu. Wracam od razu do typiarki. Czyli na to wychodzi, że nie dość, że pewnie za stówę coś odblokuje, to wydaje mi się, że to nie będzie koniec, bo tych kwiatów jest rozmieszczonych masa. Skoro ja już po jednym kwiecie i jednym jakimś bossie już to mam w ogóle zmaksowane, te sto wymagane, no to tu będą chyba jeszcze jakieś dodatkowe upgrade'y na te ostrze, mi się wydaje, ty. A tu? A nie, no to, to już, już uderzyłem. Umarli zapamiętani. Poko pokutująca ćma, sny uhonorowane. The fuck? Chyba że już tu nie będzie na przykład. Nie, no jest, jest. Dzień dobry.
Senga Lukan.
Ach, wojowniku, wróciłeś. Pozwól, że przyjrzę się twojemu ostrzu snów. Hmm, już zbierałeś sto z esencji? Szybko poszło. Łatwo ci to przychodzi, prawda? Nic dziwnego, że uśpieni próbowali pogrzebać cię w tamtym starym śnie. Być może zlekli się ciebie, a może sami będąc więźniami pragnęli twojego towarzystwa. W każdym razie, nadal długa droga przed tobą. Przyjmij tę starą błyskotkę jako zachętę i wróć do mnie, gdy uzbierasz dwieście esencji. No właśnie o tym mówiłem. Właśnie o tym mówiłem. I dostałem jedynie pieczęć Hollowness. Znaczy no jedynie, nie jedynie, no czterysta pięćdziesiąt jeżynek to oznacza dla nas, nie? Więc to... O, a tu jeszcze mogę gdzieś pójść. Ławeczka. Nie no, ja już mapę mam. Czyli mi się tutaj trochę...
Co? Jak minęliśmy się? Ja cię tutaj nawet nie zobaczyłem. Do naszego sklepu w Dirtmouth i kupić mapę tej okolicy, dostępna tylko teraz w atrakcyjnej cenie. Okej, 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 czyli wracamy do Dirtmouth. Wracamy do Dirtmouth i tam będziemy mogli kupić mapę tej okolicy. Co on się boi tej miejscówy, czy co? dwudziesta trzecia osoba, kurwa, godzina. Nie, rozpierdoli mnie to, kurwa. dwudziesta trzecia godzina, sobota, kurwa. I odrzuciłem połączenia, typ, typiara, kurwa, piętnaście sekund później znów dzwoni, nie? Kraina spoczynku. <laughs> Ja pierdolę, nie no. Co to jest za dzień? What the fuck? <laughs> Nie, no nie mogę w to uwierzyć, kurwa. Kraina spoczynku. Dirtmouth, dawaj. Ja pierdolę. Mocna zawodniczka, nie? Tyle powiem. Mocna zawodniczka. Trzeba mieć psychę. Dobra. Dawaj tą mapę. Kolo, dawaj mapę. Dzień dobry.
<sighs> Bapanada.
Kraina spoczynku. Znacznik szepczących korzeni. E? Kornifer opowiadał mi o tych dziwnych szepczących korzeniach. Czyli to są te takie kwiaty, co właśnie dają mi te jakby esencję. Ale to? Ale po co ja miałbym to zaznaczać? Przecież ja będę przy tym tym i uderzę to i tyle. Chyba że to odrasta? Nie wiem. Cornifer powiedział mi, że znalazł kilka ciekawie wyglądających grobowców i świątyń w głębi ruin. Grobowców. Jedyne, co mi na myśl przychodzi, na przykład ten grobowiec, co tam się trzęsła ziemia. To może być to. I tak samo ten jeden taki secret. Yy, dokładnie chodzi mi, moi drodzy, yy, o to miejsce. Nie, przepraszam, tutaj o to miejsce. Tutaj też się trzęsie ziemia. No i tam też się trzęsła ziemia. Dobra, na samym początku oczywiście mapa, mapa.
<sighs> Bapanada.
Kupmy mapa i na nic innego nas nie stać. Ale no, są kolejne znaczniki, które warto było pewnie kupić niedługo. A zobaczmy, czy w tym sklepie coś się nowego odblokowało, odblokowało w takim razie.
Papasude.
Nie, on chyba nic tutaj nie dorzucił. No. Dobra, jak ta mapa wygląda? Mam coś tam od, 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 o, mam. W ogóle tam jest od razu ta walka jakby z bossem tutaj, patrzcie, idąc tutaj w dół, ta, ta walka z bossem już by się prezentowała powoli. Okej, okej, rozumiem. Tutaj jest, o kurczę, tu może być jakiś szybszy transport, być może.
Uhuhu, się porobiło. Dobrze, moi drodzy. Ja na ten moment wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Widzimy się oczywiście jutro w przyszłym odcinku. Standardowo Hollow Knight codziennie wpada. Nadrabiamy przed Silksongiem, nie? Troszkę mnie to boli, że nie mogę w tego Silksonga już grać i muszę się wstrzymywać i od wszystkich informacji starać się odcinać, a na, uwierzcie, że na YouTubie mi taka masa tego wyskakuje. Już i tak coś widziałem co nieco. Ale no, już jakby staram się spoiler, nie spoilerować sobie. Staram jak mogę. Po prostu ciśniemy Hollow Knighta, później odpalimy Silksonga i tyle. Dziękuję serdecznie, jeszcze raz. Jesteście cudowni, dzięki, kocham, pa, nara.